Dzień dobry wieczór, Monika Laskowska, najlepsza polska dziennikarka, Clout M M A czwóreczka i jest ze mną kto? Nowy nabytek tej właśnie federacji, Mariusz Wach. Witam cię serdecznie, cześć.
Serdecznie witam, cześć, cześć.
Mariusz, powiedz mi, jak emocje w oktagonie, kiedy ogłoszono twoje imię na nazwisko, że zostałeś freak fighterem?
Na pewno są, są mega, wiadomo, że takich pojedynków przy dużej publiczności miałem, miałem sporo, ale to będzie klatka i kolejne, kolejne nowe doświadczenie, kolejne nowe, nowe nerwy, nowe przygotowania, więc, więc tylko się cieszyć.
Wiesz co, ciężko jest pomyśleć, że tak doświadczona osoba z tytułami może mieć też emocje związane z wejściem do oktagonu we freak fightach, a jednak?
Nie no są, wiadomo, że to, to będę musiał wyjść ze swojego, e, swojego komfortu, tak? To nie, nie będzie boks, tylko jakieś, e, czy, czy K jeden, czy, czy jakieś M M A. Ja będę musiał wyjść, e, podporządkować się, być elastycznym, tak? Bo nikt, nikt, nikt w boksie ze mną się to nie będzie chciał bić. Ja będę musiał być elastyczny, ja będę musiał zmieniać tą płaszczyznę, tak? Ja myślę, że nie mam z tym problemu, e, psychicznie to, to, to wytrzymam. Będę musiał po prostu trochę potrenować i, i będzie dobrze.
Uprzedziłeś trochę moje pytanie, jeżeli chodzi o formułę. Zapewne nikt się nie zgodzi na boks. Czy formuła, czy to będzie K jeden, czy jednak M M A? Co byś wybrał? I czy już trwają przygotowania, treningi w i K jeden, M M A?
Jesz-, jeszcze nie, jeszcze nie trwają. E, osobiście K jeden, e, o wiele prostsze by dla mnie było, tak? Gdzieś tam ostatnio miałem pojedynek właśnie w K jeden. E, w M M A tak samo, trochę, trochę, trochę czasu do przygotowania i myślę tak samo, nie miał, nie będę miał z tym żadnego problemu.
Nie ciągnę za język, ale moim zdaniem znasz przeciwnika. Czy nie?
Właśnie nie znam, nie znam, z, z ręką na sercu, ale tak jak rozmowy o, o podpisaniu kontraktu z Clout trwały tyle, to i pewnie ten przeciwnik będzie tak, tak? Mają, e, organizacja ma mnóstwo wagi ciężkiej, mnóstwo sportowców, e, wiadomo, w różnych, w różnych, e, w różnych, e, formułach, e, nie tylko bokserskich, ale M M A, K jeden, więc z, nie, z, ze znalezieniem zawodników, zawodnika dla mnie nie będzie problemu.
Czy chciałbyś pier- jako pierwszego zawodnika w, we freak fightach, ambitnego? Ambitnego mam tu na myśli, mówiąc osobę, która y, ma bardzo duże umiejętności i jak nie wszystkie, to bardzo dużo wygranych walk y, w świecie sportowym albo we freak fightach wygrane walki. Czy jednak na przetarcie byś wolał kogoś y, easy money?
Nie, no jak już się bawić, jak już em, kibice mają przychodzić na te moje pojedynki, to już to zacząć z wysokiego C, tak? Nie ma coś co...
Wiadomo, im słabsze nazwisko, to, to tym ja poważnie nie podchodzę do tego, nie podchodziłbym poważnie, tak? Jak wiem, że jest nazwisko bardzo, bardzo wysoko postawione poprzeczka, ja się, ja spinam poślady, e, zapierdzielam i wtedy chcę pokazać się z jak najlepszej strony. Wiadomo, no, żaden tutaj freak z freakiem na pewno mnie nie zobaczycie, tak mi się wydaje, że nie zobaczycie. To będzie jakiś naprawdę e, sportowiec e, i tyle mam. Wszystko dla, dla kibiców, tak.
Czasami mówi się potocznie, kolokwialnie, nigdy nie mów nigdy. Czy Marcin Najman wchodziłby w rachubę? Czy w ogóle byś pomyślał, żeby zawalczyć załóżmy w M M A?
Kurczę, do, do tej chwili nie, w ogóle tego nazwiska nie brałem pod uwagę, tak, że, że, że włodarze w ogóle wpadli na taki pojedynek, ale jakby mi przyszło walczyć z nim w M M A, no to, no to trzeba by się przygotować, tak, wiadomo, do, do teraz, co mi zadano to pytania, w ogóle nie myślałem o tym nazwisku, tak, w ogóle. Wiem, że, że są wiele innych zawodników, ale jakby przyszło do głowy organizatorom, włodarzom Cloutu, żeby takie zestawienie zrobić, ja to, to jest moja praca, tak, po prostu bym chodził na, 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 na matę, trenował i chciałbym wygrać ten pojedynek w jak najlepszym stylu.
Jakie w takim razie nazwisko chodzi ci po głowie? Bo na pewno masz swoje wish list.
Nie mam, naprawdę, ja, ja tutaj nie jestem, są osoby, które dymią, które, które, które awanturują się. Ja jestem e, taką osobą, że, że wiadomo, gdzieś się pośmieję się, gdzieś tam e, parę groszy dorzucę do, do, tego, do tej zadymy, ale będzie dzień walki, e, będę przygotowany w stu procentach i będę chciał e, taki pojedynek wygrać, tak. Nie, nieważne to, to nazwisko, tak, ja nazwisko, nazwiska nie, nie walczą e, i tyle, no. <laughs>
Dokładnie tak, nazwiska nie walczą, walczą ręce, głowa, e, całe ciało. My walczymy. W sumie trochę nazwiska, bo pracujemy na to bardzo ciężko.
Finalnie tak, wiadomo, że, że, że jakbym, jakbym miał, jakbyśmy mieli patrzeć, że, że e, będę walczył z gościem z M M A, w formule M M A, jakbym patrzył na nazwisko, to bym z nim nigdy nie walczył, tak, bo bym wiedział, że większość kibiców by wiedziała, że przegram, tak, ale ja w to wierzę, że, że, że jestem w stanie pokonać go, po to ciężko będę zapierdzielał te dwa, trzy miesiące na macie, że, żeby pokazać tą wyższość, tak. Nazwisko wiadomo, jakie by nie było, ale, ale musi być forma w tym dniu, w tej minucie i w tej godzinie.
Mariusz, proszę mi powiedz, czy oglądasz inne formuły, gale innych formuł M M A, czy jednak boks, który jest miłością?
Oglądam, oglądam. <laughs> Lubię oglądać konferencje, bo niekiedy na tej konferencji jest takie mam ubaw, że nie muszę oglądać żadnych kabaretów, żadnych stand-upów, tak. E, gdzieś tam poniekąd moje klimaty, tak. Tak samo lubię takie e, docinki, pośmiać się docinki, e, ale na pewno nie będę dążył e, za wszelką cenę, żeby gdzieś tam kogoś obrażać, żeby, żeby kogoś wyśmiewać, czy, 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 czy żeby, żeby dymić za wszelką cenę, tak. Są, są osoby, które są odpowiedzialne za to. E, w Cloudzie jest, jest parę takich nazwisk i one naprawdę robią dobrą robotę. A są osoby, które, które wywodzą się ze sportu, chcą dawać dobre, dobre sportowe pojedynki i dają tak, mało gadają. Oni, te osoby nie są, nie są atrakcyjne dla, dla oglądających, tak, ale tak myślę, że takie osoby tak samo są potrzebne.
Sport nie jedno ma imię. Czy jeżeli dostaniesz propozycję, zobaczymy cię również, moglibyśmy zobaczyć w tańcu z, gwiazdu, z gwiazdami, załóżmy, sportowców tam było wielu i Mariusz Pudzianowski również sobie świetnie radził.
Tak. Myślę, że akurat w Tańcu z Gwiazdami mogę się zaprzysiąc, że, że nigdy mnie nie zobaczycie. Nie nadaje się, mogę śpiewać, tak, mogę śpiewać, mogę chodzić na rękę, recytować, ale tańczyć, no nie ma, raczej, raczej nie ma szans.
Ja uważam, że jak do tańca, to i do różańca, jak do różańca, to i do tańca. Mariusz, dziękuję ci serdecznie.
Dziękuję.
Mam nadzieję, że niebawem poznamy twojego e, przeciwnika i ja dziękuję wam za uwagę. Piszcie w komentarzach, czy z kim widzicie Mariusza. Propozycje. Moim zdaniem będziesz brał pod uwagę propozycje widzów?
No pewnie, wiadomo, że to, że, że ja tam jestem gdzieś tam na tym e, szczebelkach, gdzieś tam niżej, tak, ale są, są włodarze, są, są osoby, które, które to wszystko liczą, ale czytają i tak samo na pewno e, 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 będą się liczyli, nie, z, z, z kibicami, tak, kogo oni zaproponują.
Czytają. Oczywiście, bo my robimy to wszystko dla was i dzięki wam my tu jesteśmy.
Tak.
Dziękujemy serdecznie za uwagę.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.